Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, dzisiaj idziemy na wyprawę, bo dawno nie byliśmy na jakiejś wyprawie, więc uznałem, że dziś pójdziemy sobie z Elvisem, który mówi, że gdzieś tam przed nami jakoś mniej więcej do przodu jest dżungla, bo on nie mówił, kordów nie zapisałem, ale wiem, gdzie jest, więc no brawa po prostu dla niego, ale w każdym bądź razie mówi, że to już jest w miarę blisko, bo szedł właśnie tutaj przez sawannę, ale no jest pustynia, a nie dżungla, więc gościu, o co tu chodzi?
O, wiem, wiem. Jesteśmy niedaleko, tam wiesz, to wcale nie jest moja wina, nie zgubiliśmy się, żeby nie było, to jest scam.
A odcinek w tym miejscu nie zaczynamy bez powodu, bo tutaj właśnie znajduje się piramida. Normalnie byśmy sobie zaczęli pewnie już w dżungli, ale no tutaj można ją zawsze sobie no rozwalić.
Gościu. Zniszczyć!
Tak, można ją rozwalić, Elvis, ale ja bardziej chciałem powiedzieć, że można zobaczyć, co jest tam w środku na dole, więc ja tam już sobie wbijam, lecę koniecznie ogarnąć, co tam się znajdzie. Wow, ej, trochę mnie ścięło, więc stary, tak ostrożniej. Tutaj, wow, nie, nie!
Nie! Nie!
O kurde.
Uciekaj, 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 Agentix, uciekaj.
Wow, wow!
Co? Co się zawaliło?
Stary, <laughs> tam szkielet spadł.
Szkielet spadł. Nie gadaj. <laughs> Nie.
Musiałeś go tu zrzucić.
Niby jak zrzucić?
Ej, ty go zrzuciłeś, czy coś jest?
Musiał stary być napięcie, tam do góry musiał być.
Jak to się stało? Ej, dobra, nie ogarniam, no ale chciałem otworzyć skarb, ale trochę chyba nie wyszło.
Nie ma nic?
Naprawdę nic. Chciałem wyjąć zbrojkę dla konia. Akurat trafiłem, a no, tu nic, dosłownie. Nawet nie zdołałem się rozejrzeć po skrzynkach, bo próbowałem tego szkieleta załatwić. Całe szczęście mi się nic tutaj nie stało, więc tak.
Szczęście w nieszczęściu, nie?
W każdym razie niech każdy strzeli teraz subika na tym kanale, jeśli jeszcze tego nie zrobił. Byłoby mi naprawdę mega miło, gdybyście to zrobili, bo jest tu nas coraz więcej i gościu, no nawet pan prezydent wydał takie polecenie, żeby każdy obywatel teraz zasubskrybował ten kanał, więc no trzeba taki obowiązek obywatelski spełnić i gościu. Też strzelcie oczywiście łapkę w górę, no i pamiętajcie, w tym odcinku pojawi się magiczne słowo, za które dostaniecie serduszko, jeżeli subskrybujecie ten kanał, więc koniecznie oglądajcie do końca, a wtedy może dostaniecie serduszko, więc myślę, że to się opłaca. No i też od razu takie super info, mam swojego Instagrama, link do niego jest w opisie filmiku, więc jeszcze jak ktoś tam nie wbił, to niech koniecznie wbija. A teraz Elvis, no my mieliśmy iść tam jakoś w tamtą stronę? Elvis?
My mieliśmy w ogóle iść do dżungli, jakbyś nie wiedział, wiesz?
No ale w tamtą stronę w to...
Albo w tamtą to było... To jest w ogóle jakaś wioska, patrz to!
O lol, ej, wioska!
Wioska!
Ale koks totalny, ej, nie wiedziałem, że tam jest wioska.
Wow! Chłopie, wiesz co, zgarniamy ją czy jak?
Zgarniamy, bo tam zawsze też skrzynki są, no lol.
Dawaj, stary, lecimy. Chcę emsiki!
Jakiś frajer nie korzysta.
Emeraldy, gościu, proszę!
Ej, lol, popatrz, jaka śmieszna lokalizacja, ona się znajduje przy kilku biomach jednocześnie.
I to idealnie ona jest, zobacz, dębowa.
Patrz, ona jest dębowa, a znajduje się w akacjowej.
What? A to jest dobrze, bo zobacz, to zaraz stało sianko, nie? Więc bardzo fajnie.
No ale jakim trzeba być frajerem? Przecież drewno akacjowe jest najpiękniejszym drewnem.
Nic nie mów.
Najpiękniejsze drewno by było, a się znajduje takie zwykłe. Wow, villager, ty masz tutaj skrzynkę i masz dwie puste mapy i dużo papieru. Okej, to se...
Ty liczysz, że ja tam wpadnę, prawda?
Nie.
Prawda? Ej, ale ta wioska jest...
Poniekąd. O, golem! Walnijmy tego golema, stary, dawaj, walniemy go.
<laughs> Nie! Co to jest?
Co to jest za wioska?
Co to jest? Ej!
Co to jest za wiocha?
Dobra, golem, wyjaśniony jesteś. <laughs> Ej.
No, obawiam się, że nie.
Wow! Ej, stary, on trochę mocno mnie obił, ale chyba...
Lag. Mam laga. Uciekaj!
Okej, przeżyję? Czy nie, nie, no dobra. Myślę, on mnie nic nie robi. Czy ja mam po prostu jakieś lagi, bo już nie wiem.
Nie wiem.
Ej, dobra, chyba zginął. Biorę oczywiście żelazko, żeby nie było. Ej, stary.
To.
Co się dzieje? Ej,
Nie mam pojęcia, ale gość mnie w ogóle zobacz, on mnie jakoś prowokuje, wiesz? On mnie prowokuje, skubaniec.
okej, <laughs> to go wyjaśniaj. O kurde, ej, co się dzieje tutaj?
Nie mam stary pojęcia, okej?
<laughs> Lol, ej, szkoda, że łuku nie wziąłem, bo to tak zabawnie wygląda, jak strzelasz.
<laughs>
Ej, bez kitu, my tu powinniśmy...
Kowal! Stary kowal!
Stary, chyba powinniśmy z tej wioski lepiej wyjść, bo ten teren był...
Dobra, to zgarniamy kowala i zwiewamy.
Na tym terenie nie byłeś, a nasz serwer chyba coś trochę szwankuje.
Bieda to.
<laughs> Ej, ale jedzonko i jabłuszko.
Dobra, stary, to lecimy właśnie to było w tym kierunku, tak?
Chyba jakoś tak bardziej.
Tam chyba jakoś, więc dalej lecimy.
Wiesz co, ja bym wrócił na kordy, którym... Stary, ta wioska jest jakaś dziwna, nawet kanion tu jest.
Co? No ten domek, on lata.
Co jest? <laughs>
Ta chata normalnie lata. Siema, o!
Co to jest za wiocha?
Sorry, ale muszę, stary, muszę go podkopać, okej, muszę go podkopać.
<laughs> Nie wiem.
Nawet nie na teraz, nie, nawet teraz jak wejdzie, okej?
Okej, poczekaj, ja go podkopię.
Dobra.
<laughs> Przepraszam, ziomek. Ups, <laughs> komuś się spadło.
Ups, dobra, zaraz, stary, lecimy stąd, serio. Nie ma co jak się wbić do czyjejś wioski, okraść ją i jeszcze <laughs> pozabijać mieszkańców, nie?
<laughs>
Chyba każdy to kiedyś robił, okej? Każdy gracz Minecrafta.
Chyba każdy to robił w Minecrafcie, bez kitu.
Tak.
Napiszcie, czy wy tak robiliście, czy nie. Ja przynajmniej z Elvisem tak na pewno robiliśmy.
I napiszcie w komentarzu puzon.
Puzon? Nie, to jeszcze stary, jeszcze teraz nie ma żadnego słówka, będzie dopiero później.
To jest taki instrument. <laughs> Dobra.
Taki mogę dać spoiler, dlatego warto oglądać do końca. I tak, lecimy, Elvis, po prostu zobaczyć, co my tutaj w ogóle napotkamy.
Króliki!
O nie, o nie, nie pozwolę.
Chcę zupkę z królika, chcę zupkę z królika, potrzebuję zupkę!
Ja chcę zupkę. Jest, będzie moja.
No i... Dobra, lecimy, nie komentuję, dajesz.
Dobra, poczekaj, tu jest kanion. Uważaj.
Tak, to jest kanion.
Ja bym tam nie chciał wpaść.
Przeskoczyć?
Patrz, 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 przebiegniemy. <laughs> Ciekawe, czy spadniemy.
Sprawdźmy to. Ła!
<laughs> O, a teraz spadniemy?
<laughs> Dobra.
Nie, teraz się nic.
Chodź lecimy, chodź agent, lecimy, śmiało.
Okej, liczę, że ty, stary, a w tamtą stronę pobiegłem.
Bo ci zaraz króliki zjedzą.
Dobra, stary, trochę zwolnij może, bo jesteś jakieś 100 kratek ode mnie.
Wolny kolega. A widzisz, się ma kondycję, się biega, a nie się leni jak ty, to się ma kondycję.
Stary, <laughs> nie rozwalaj tego wszystkiego, przecież to jest bardzo duża szansa, że gdzieś się spadnie.
<laughs> Właśnie o to chodzi, byłoby śmiesznie. Masz może jakąś łopatę?
Ach, tak, mam. Patrz, <laughs> to jest najlepsza łopata.
<laughs> Nie, to jest najgorsza łopata na świecie, okej?
To jest łopata Knockback 2. Celowo sobie ogarnąłem książkę na Knockback 2, żeby tylko mieć możliwość.
Jest bezczelny.
Jest!
O,
Jest!
Dżungla!
Dzień dobry! Cześć, cześć, cześć!
Witam, kolego. Właśnie, poczekaj, stary, zanim wbijemy na dżunglę, jest jeszcze ważna sprawa. Tutaj jest końcówka biomu akacjowego, więc no, trzeba zrobić, żeby każdy po prostu wiedział, że tam byłem.
Nie rób tego. Nie rób tego. Nie, nie,
Będę mieć, ale będę mieć podłogę, ale mi będą wszyscy zazdrościć.
nie! Nie zrobisz tego, nie zrobisz tego.
<laughs> Oj, ej, stary, stary, ty się weź ogarnij.
Odsuń się od tego drewna. Odsuń się od tego, odsuń się.
Ogarnij się!
Nie niszcz tego, nie! Nie bierz tego do naszego miasta, nie psuj naszego pięknego miasta.
<laughs> Wezmę sobie chociaż te 32 te bloki chociaż muszę mieć.
Tym pomarańczowym drewnem. Co to jest? Co to jest za góra bycia? Czy to widzicie w ogóle? Co? To jest możliwe?
Poczekaj, lol. Ej, poczekaj, ja myślę, że ona jest mniejsza. Ja myślę, że ona jest mniejsza.
Stary.
Zaraz to sprawdzimy.
Wiesz, co mnie bardziej dziwi?
Co?
Pójdź tam do góry, tam są jakieś klocki.
Co jest? <laughs> Ej, czemu tam są jakieś klocki?
Co tu się odwala?
Skąd one się wzięły?
Ale ten generator ma być posrany, okej, naprawdę, wow.
Bez kitu, bez kitu, stary. Przecież tak to nie ma prawa istnieć.
To jest niemożliwe, okej? To jest niemożliwe.
Okej, dobra, wbijam tam na górę. Zobaczę.
Lecimy na górę, byczku, serio, powiem ci, że no, jestem w nim małym szoku, jak to jest w ogóle ogromne, serio, wiesz co?
Ej, ja muszę wbić na sam szczyt.
Wbijmy tam i zrobię sobie screena, okej, to jest po prostu konieczność, okej? Wbijamy tam i zrobimy sobie screena.
Ja jeszcze muszę tylko trochę zebrać drewna, żeby odnowić przepotężne miasto Agentolandia.
Ale nie, nie rób tego. Powiedziałeś?
Nic, nic, nic.
Się dobrze czujesz?
Wszyscy wiecie, o co chodzi. Dobra, lecimy do góry i...
Masz klocki?
Naprawdę? Mam tylko sandstone'a? Kurde, ty serio wywaliłeś tego kobla nad tym kanionem?
Dobra, stary, ale nie przejmuj się! Pamiętaj, że możesz cały czas kupić ode mnie mojego kobla, którego mam właśnie w swoim ekwipunku, ale to kosztuje jednak, nie? To kosztuje.
Ej, stary, patrz, jakie kozak miejsce!
To jest idealne miejsce do życia, okej?
Lol.
Ja tu chcę mieć domek.
Nie patrz to! O kurde, ej, my tutaj jeszcze na pewno wrócimy, to wam gwarantuję.
O.
O lol. O lol. Ej, stary, tego się trochę nie spodziewałem. Czy wszystko jest git? Oj, on tam chyba se stoi, ale ja w każdym bądź razie wbijam na sam szczyt tutaj góry, no i zobaczymy, jak to w ogóle będzie stamtąd wyglądało wszystko.
Okej, to lecimy.
Myślę, że to musi być kozak widok i stary, naprawdę, nie zrzucajmy się, okej?
Okej, stary, to jest stary właśnie bez takich, no bez tych właśnie takiego rzucania.
Okej, dobra, lecimy, lecimy. Tutaj, żeby każdy wiedział, że tu ja byłem, zostawię bardzo, bardzo ładny jeden symbol. Okej, cyk. Okej, wbijamy, zostawiamy symbol, żeby każdy wiedział, że tu agent był. Bardzo ładny krzaczek, co nie?
To jest stary naprawdę wysoko.
<laughs> Stary, zobacz, jaki ładny krzaczek zostawiłem.
No ładny, no, znaczy no, nie jest ładne, ale ładne jest to!
Zobacz, jakie ładne drewno.
Co tu się w ogóle stało?
Ej, what? Poczekaj.
Naprawdę nie komentuję, okej? Nie komentuję tego.
<laughs> To jest która kratka? To jest...
Nie wiem, stary.
O kurde, ale to jest wysoko. 177 kratek.
To jest niemożliwe.
To jest aż niemożliwe. 100...
Stary, ale wiesz, gdzie jest najwyższy punkt? Tam.
Gdzie?
Tam, tam, spójrz, spójrz, spójrz.
Tam. <laughs> Wy to zobaczcie, co jest?
Ten generator jest jakiś chory, naprawdę, to jest niemożliwe.
<laughs> LOL. Ja tam zamieszkam. Screena normalnie zrobimy sobie teraz jeszcze. O, mieczyk i screen będzie.
Screen, gościu, screen, dobra.
<laughs> Oj, tak.
Ej, w ogóle, a skaczemy do tej wody tam na dole?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jak chcesz, jeżeli ty to zrobisz...
Czekaj. Wbijaj na most. A zapłacić ci wtedy?
Stary, to jest skok z powyżej 200 krat...
Dasz jakiś hajsik wtedy?
Nie no, to jak nic będzie... Nie, może nie 200, to byłoby do samego dna.
A dasz mi stary C2 golda? Jak skoczę?
Ja skoczę pierwszy w ogóle. Wow! Dobra, wow, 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 ląduj, agent! Wow.
<laughs> Nie!
Ty normalnie spadając mógłbyś sobie zjeść obiad i kolację jednocześnie.
Naprawdę, byłby czas, nie? Więc stary, wiesz co? Choć można właśnie teraz jakoś przejść po tej okolicy.
A może tamtędy ja bym poszedł, stary.
Dobra, to dajesz stary, to ten sobie polecimy, czemuż by nie. Ej stary, wiesz co?
Bo ja tak jakby, wiesz co, tutaj jeszcze jest taka mała dżungla chyba.
Wiesz stary, mam pomysł. Nie, wiesz co, mój pomysł jest taki, aby przejść się bardziej tutaj właśnie po tych brzegach, aby znaleźć taki właśnie jungle edge, wiesz co to jest może?
Co to jest Jungle Edge?
To jest taka mała dżungla, która jest zawsze obok tego, obok dżungli normalnej. Szukamy stary tego, szukamy.
Okej, dobra, dobra. Nigdy nie byłem chyba na tej Jungle Edge, więc muszę zobaczyć, bo Jungle Edge to jest krawędź po angielsku, więc to jest taka jakby krawędź tej dżungli.
Mhm, tak.
Okej, dobra.
Poniekąd tak. To lecimy, gościu, lecimy sobie właśnie tędy.
Stary, czy ty to widzisz?
To jest w ogóle możliwe. Ej, serio, ten generator map się zepsuł.
<laughs> On się popsuł, przecież tam były jakieś dwa klocki, 3-3 nawet w powietrzu.
On się zepsuł normalnie.
Tutaj jest świątynia, która jest
One, stary, zacznijmy od tego, że te klocki były na jakiejś 230 kratce.
bez kitu, na jednej z wyższych możliwych tutaj kratek, a tutaj...
Ja się, stary, powiem ci, że tak właśnie, powiem ci tak właśnie lekko myślę, czy to nie jest najwyższy w ogóle naturalny punkt w Minecrafcie. To miejsce.
Możliwe.
Możliwe, dobra. Lecimy właśnie tak sobie teraz tędy, co? Dajesz?
Poczekaj, ja chcę też oczywiście wbić do tej świątyni. Nie sądziłem w ogóle, że świątynię spotkamy, ale bardzo mi się podoba ta opcja.
Wiesz co? Ja sobie z chęcią wezmę takie właśnie mossy bloczki.
Ja właśnie... Te mossy bloczki są koksy. Tą świątynię niestety trochę przekopiemy, bo ze tak tych bloków sobie trzeba wziąć i potem to jest naprawdę bardzo rzadkie u nas pewnie.
Tak. Panie do budowania, no, serio.
Okej, wiesz co? Bo ja bym był za tym, żeby jednak wbić do tej świątyni.
No śmiało, stary, wbijamy tam.
Okej, poczekaj. Tu była jakaś pułapka zawsze? O, mam.
Nie wiem.
Wiedziałem, gościu, mnie nie oszukasz.
Czekaj, to są teraz strzały, tak?
Biorę sobie strzały, oczywiście, i skrzyneczka, okej.
Dobra, to lecimy zaraz tym, tak? Ło!
Ej, tu nas oskamowali. Tu nas oskamowali, stary, nie ma nic.
Nic, nic, serio?
No nic nie ma fajnego tutaj.
Przykre.
Naprawdę.
A wiesz, gdzie może być coś fajnego?
Gdzie? Poczekaj. O!
O, skrzyneczka.
<laughs> O, złotko!
O, to jest moje, to jest moje! Ho, ho, ho.
Co ty wziąłeś?
Łap jednego.
Pistony?
Pistona dostałem, gościu.
Lajmowy.
O kurde, ej, ale koks totalny, dobra, poczekaj.
I coś sobie, stary, wiesz co zgarniemy jeszcze?
No tego Mossy Stone'a.
Bambusy w dżungli.
Co?
Teraz cyk, teraz cyk, bambusy w dżungli.
A są w bambusy teraz w dżungli, zapomniałem. Stary, trzeba je koniecznie ogarnąć.
Czekaj, to jest w ogóle możliwe, żebyś o tym zapomniał, naprawdę? <laughs> Przykro mi.
Naprawdę, ja tak myślałem, że nie wiem.
Minecrafter normalnie level hard.
One myślałem, że rosną jakoś nad wodą sobie, takie miałem, nie wiem czemu.
Agentix jego chore wejście, nie naprawdę, no. O, okej.
W ogóle jak ktoś wbije do tej świątyni, to zobaczy, że tu byliśmy. Przecież to będzie od razu widać.
Tak, on zobaczy, właściwie co on zobaczy brak świątyni, okej?
<laughs> No to najbardziej zobaczy, myślę.
<laughs>
Bo tutaj jest tyle tego Mossy Stone'a, który jest... No, naprawdę, go tylko w jakichś tych generatorach mobków znajdziesz, a tutaj, no jest go ogrom.
Jest go w pokaźnej ilości, no po prostu, no wow, nie?
Taką świątynię to ja mogę odwiedzać, panie, panie.
Pewnie, pewnie. Mam tego już powiem ci, że półtorej staka.
Ja mam staki 10, ale zaraz się to zmieni, słuchaj, tutaj leci to szybciutko. W ogóle mogę... A już wiem, dlaczego mi się zebrały liście akacjowe, bo miałem takie cały czas... Ej, czemu ja miałem liście akacjowe?
Ło!
Przecież nie mam nożyczek.
Agentix?
Co?
Padło mi się.
<laughs> Upsik, Elvis, wow, byś mnie też zrzucił, ja tego nie chcę.
Ale byłoby mi przykro, wiesz?
Okej, dobra, zbieram tego...
Ej, tu już zapomnieć, że stary tej świątyni właściwie nie ma.
Ej, bez kitu, my całym rozkopaliśmy, więc może tak, niech teraz każdy napisze w komentarzu świątynia, to dostanie ode mnie serduszko, ale musi oczywiście subskrybować ten kanał z dzwoneczkiem i strzelić łapkę w górę, bo gościu, no, ja to mogę po prostu sprawdzić, a ja to zawsze sprawdzam i osoby, które tego nie robią, no nie dostają serduszka, bo taki jest po prostu deal, że trzeba subować. Więc tak, gościu, koniecznie subskrybuj i napisz to w komentarzu, a wtedy dostaniesz serducho, a ja tutaj ogarniam dalej po prostu tą świątyńkę. Ej, naprawdę, <laughs> jej tutaj, jej już, <laughs> kurde, co jest ze mną dzisiaj?
Jej już nie ma.
Już tutaj jej więcej nie ma niż jest.
Nie ma, zniknęła. <laughs> Udało się, Agentix, serio.
<laughs> LOL, LOL.
Zniszczyliśmy pradawną kilkutysięczletnią świątynię, okej, naprawdę, to jest no...
Jestem dumny, jestem dumny z tego.
Jestem też dumny.
Niech żyje rok 2020, choć...
Tak, i załóżmy swoją własną serię Niszczyciele Zabytków, naprawdę, no.
Tak, będziemy chodzili i niszczyli. To co, jeżeli wbijemy pod tym filmem 5000 łapeczek, to idziemy z Elvisem na Koloseum.
Dokładnie, albo na wieżę Eiffla.
A jeżeli będzie 10, no to w ogóle to rozbieramy wszystkie greckie budowle.
Dokładnie. Teraz tylko tego powiem ci, że już raz, dwa, trzy i pół staka.
Kurde, ej, ja mam raz, dwa, trzy staki prawie mam.
<laughs>
Wow, <laughs> ej, spadłem tyle poziomu.
I zaraz się stary okaże, że w ogóle tutaj nie będzie już Mossy Cobla, okej? Zróbmy to, stary, zróbmy to.
<laughs>
Kompletnie, wiem, rozbierzmy z Mossy Cobla.
Dobra, robimy to, robimy to. Chyba tego wcześniej, nie wiem, pewnie znajdzie się ktoś, kto to powie, że to zrobił, ale ja wiem, że tego nikt nie zrobił. Nikt nie miał na pewno odwagi, żeby rozwalić każdy pojedynczy klocek z tej świątyni.
Kto by to chciał zrobić, naprawdę?
<laughs>
I my to serio zrobimy, naprawdę. <laughs> My to... No nie, to jest zbyt głupie, okej, żeby było możliwe. I zaraz ktoś tu wbije i założy i nawet nie powie, że to była świątynia, tylko po prostu jakiś guzik był.
Ty, jeszcze jakby będzie można jakoś kiedyś chłopaków sprankować, że jakieś starsze budowle były pod miastem czy coś i tutaj będzie, o kurde, co się stało potem.
O!
<laughs>
To jest w ogóle możliwe tak coś w Minecrafcie?
To skąd by niby Mossy Cobble był? Choć stary, czy nie da się Mossy Cobbla zrobić przypadkiem używając lian i cobbla zwykłego?
Można, można, ale nie ma co, wiesz, a wtedy masz takie frajdy, nie?
Ej, poczekaj. Wiesz co? Właśnie sobie uświadomiłem, że ja tego już nie robię. Ja zbieram teraz liany, bo mam Silk Toucha.
Tak? A nie mogę ich zbierać.
Nie można?
Ja nie mogę, bo ja nie mam tego, nożyczek, ani tlizacze.
A poczekaj, a nożyczkami się może da? Cyk, cyk.
Nie mam pojęcia.
Zobaczmy, bo Silk Touchem się nie chce. Okej,
No czyli pewnie nożyczki, no. Nożyczki.
okej. Wow, zombiaki dwa, wyjaśniono jesteście ziomy.
Dobra, to kopiemy tą świątynię, czy nie kopiemy?
Ja już skończyłem. Ona...
Dobra, czekaj, podsumowanie. Raz, dwa, trzy, cztery i pustaka.
<laughs> Lol, ej.
I ta świątynia zniknęła, spójrz na nią! <laughs> Nie, okej, nie, to jest zbyt piękne.
<laughs> Lol, ej, to jest przepiękne. Poczekaj, zobaczę, czy się da Oj, tak, da się Mossy Cobbla craftować, więc tutaj się o to nie martwię.
Kakałko!
A teraz lecę sobie poogarniać właśnie jakieś kakałko i tutaj...
Bambusy na przykład jeszcze więcej potrzebujemy.
No właśnie, bambusów trzeba trochę też sobie ogarnąć, bo ja jeszcze bambusów nie mam, tylko jednego dostałem od Elvisa.
Tylko Elvis ma, ponieważ Elvis ma swoją własną hodowlę, ponieważ znalazł w statku podwodnym.
Dobra, poczekaj, gdzie tu mogą być w ogóle jakieś bambusy? Okej, jest kakałko, ja muszę... Stary. No ale szanujmy się, ja też chcę coś tu zebrać, a ty...
Chcesz kakałko? Dobra, okej, stary łap, łap kakałko, łap.
Poczekaj, ja nie chcę takiego, przecież to jest niepotrzebne, ja se zbiorę fajniejszym przedmiotem.
Ej, stary, bo ja nie mam siekiera, potrzebuję drewna, żeby w ogóle je hodować.
Ty, nie da się Silk Touchem tego zebrać, myślałem, że da się. Okej, dobra, jednak nie.
Ale to nie jest blok Minecraftowy, wiesz? To nie jest blok.
Mhm, dobra, rozwalam teraz tego frajera.
To jakbyś chciał zebrać pszenicę, która jest na polu uprawnym. <laughs>
Dobra, nie wnikajmy w to, okej?
I stary, mogę od ciebie jakieś parę sztuk drewna dżunglowego, bo nie ma siekierki. A potrzebne jest do hodowania.
Ty, w ogóle ja sobie wezmę trochę tego liści tego, co nie?
Też sobie wezmę.
Okej, dobra, biorę. Też możesz sobie pozbierać trochę, ja chcę, ale jak na razie chyba mi...
No zbieram, zbieram. Ale <laughs> ja nie mam swoich nożyczek, okej?
Poczekaj, zbieram to sobie, tylko nie wszystko może mi zabieraj, no stary.
Mam 15.
A, ale te takie zwykłe to ja nie chcę, ja chcę tylko dżunglowych liści tutaj. Okej, to są dżunglowe czy nie? Poczekaj, które to są dżunglowe? Okej, chyba te tutaj u góry to są dżunglowe, więc ja oczywiście chcę zebrać.
No w drzewach, no.
Cyk, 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 cyk. Dobra, nie za dużo, trochę zawsze się przyda. No i może trochę drewienka, okej? Lecimy z drewienkiem, ogarniamy je tutaj jak najszybciej oczywiście.
Będę wyżej od ciebie.
Oj, nie będziesz, gwarantuję ci. Gwarantuję ci.
Będę.
Dobra, takie jedno duże drzewko można sobie, myślę, ciachnąć na szybkości. Taki...
Ej, bo ja nie ma siekiery, stary.
<laughs> No to trzeba było wziąć, gościu, ja będziesz mógł oczywiście ode mnie drewienko odkupić jakoś.
Frajer jesteś, wiesz, to już sobie zrobię drewnianą.
Ej, naprawdę? Czy Kurde, a chciałem sobie zarobić jeszcze na tobie, szkoda.
<laughs>
Szkoda, naprawdę, bo...
Nie mam pieniędzy, przykro mi.
No ja bym chciał jednak zarobić sobie tutaj na Elvisie, ale no on ewidentnie nie chce, żebym na nim zarobił. To bardzo mi jest przykro przez to Elvis, wiesz? Dobra.
Chyba znalazłem najwyższy punkt w dżungli.
Zaraz możliwe, że tego drzewa nie będzie tak by the way.
Wiem, bo ja właśnie cały skopałem prawie.
Nie, <laughs> większość chyba jego ja jednak skopałem.
No przykro mi, a nie ty.
Ej, ej, moje drzewo, oddawaj pan.
No to niech będzie sobie twoje, to śmiało.
Dobra, ja będę niżej, wtedy będę wszystko zgarniał.
A co z górą?
Nie wiem, niech sobie zostanie tam taka, o. Dobra, i...
Taka czapeczka. Dobra, lecimy stary na najwyższy punkt w dżungli, chodź, lecimy.
Ty, ten pająk ma w nas wywalone. Lol, dobra, wbijamy tam i myślę, że tam będziemy mogli już sobie ten chyba odcinek skończyć, jak sądzisz, stary?
To dobrze. Nie wiem, stary, zobaczymy.
Dobra, wbijamy. Ja jeszcze chciałem bambusy, ale to może sobie po odcinku nawet byśmy ogarnęli.
To jest to drzewo. To jest to drzewo.
To drzewo? Okej, dobra. Lecę, lecę.
Ej, zrzuciłeś mnie, skubańcu.
Jak to cię zrzuciłem przecież?
No zrzuciłeś mnie!
Wow, co tam się wydarzyło, stary?
To był mój kolega, taki zielony kolega.
A, braciszek.
Tak, Creeper.
Creeper, okej.
Creeper.
Co tam w ogóle u Creepera, bo dawno go nie widziałem.
No nie wiem, taki powiem, że trochę wybuchowy jest, no. Taki troszkę.
No, taki bardzo energiczny on jest, co nie?
Taki crazy, no. Dobra, więc teraz cyk.
Szaleniec, dobra. Wbijamy sobie do góry. W sumie <laughs> mógłbym się mossy coblem budować. Okej, w ogóle zetnę sobie to. O, jesteśmy stary.
Cyk i cyk.
Ale to jest... Ta dżungla jest mała. Po prostu ona wydaje się z tej strony mała. Może jest gdzie indziej większa, ale...
Ale się powinien, wiesz, tak gdzieś być biom bambusowy, wiesz?
Nie chce mi się go szukać. Może go tutaj jakoś znajdziemy. Tak rozglądając się. Na razie chyba tam widzę bambusa.
No pusto.
Tak, widzę ewidentnie bambusa. Widzę też arbuza, więc te rzeczy koniecznie sobie tutaj zabierzemy. No ale cóż, ja w tym momencie już będę się tutaj z wami żegnał, więc tak, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, no to naprawdę szacuneczek.
Niech walnie w dzwona!
Niech walnie w dzwona, dzwona i suba, to jest bardzo ważne, żeby właśnie to zrobić. Pamiętajcie również o tym, że mam swojego Instagrama, do którego link jest w opisie tego filmiku, więc jeżeli jeszcze ktoś go nie odwiedził, no to gościu, no to wiedz, że popełniasz ogromny błąd, jeżeli go jeszcze nie odwiedziłeś, więc koniecznie tam wpadaj i strzel followa. Byłoby mi naprawdę mega miło, gdybyście to zrobili. No ale cóż, ja w tym momencie już się z wami żegnam. To byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, do zobaczenia w następnych filmikach, no i cześć!